Chyba jest dobry kadr. Tak mi się wydaje. Oświetlenie mamy, przesuwamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie. Ło, wakacje pełną parą.
Wakacje pełną parą, co? Wypoczywacie?
Nie. <laughs> Nie, ale, ale mamy temat wakacyjny.
Dokładnie, witamy.
E, wakacyjny, czy po prostu, czy po prostu wakacje z dziećmi, czy to ma prawo w ogóle się udać?
Czy to realne, żeby w ogóle na nie pojechać, zebrać całą ekipę, spędzić dobrze czas? No.
Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, a już dalej to już nie liczymy.
<laughs> Ja pozdrawiam wszystkich tych, którzy mają jeszcze więcej i, i się wybierają, i jeżdżą i cieszą się życiem, ale tak na początek bardzo jesteśmy ciekawi, jak spędzacie wakacje, więc jeżeli możecie, dajcie w komentarzu, gdzie byliście, z jaką e, ilością dzieci.
Czy to jest możliwe?
Może my też znajdziemy jakieś miejsca na przyszłość dla nas, na, na fajny pobyt, więc jeżeli możecie, wrzucajcie, w jaki sposób e, lubicie spędzać wakacje, e, będąc rodzinką. Może nie, sami też, to, to się wybierzemy może, może kiedyś gdzieś sami. E, dajcie znaka.
Bądźmy dla siebie, dokładnie, bądźmy dla siebie inspiracją. Jedni drugich niech e, jakoś wskazują im kierunek.
Dokładnie tak. Niosą jak mogą.
Bujaczek wjeżdża teraz, pyk.
Pyk. No to jakby na początek ja y, odkąd...
Masz więcej, masz więcej dzieci, zacznij.
O, dobra, dzięki. Jest, y, zarobiłem na to, żeby zacząć. Zasłużyłem, można tak powiedzieć, dobra. Słuchajcie, y, tak sobie myślę, że odkąd polecieliśmy, byliśmy w dwa tysiące osiemnastym roku na takich wakacjach, to były chyba pierwsze, kiedy już była trójka dzieciaków, polecieliśmy na Kretę, no all inclusive, zadowoleni, ale wiesz, co było najważniejsze? Że wiedzieliśmy, że to nie są wakacje dla nas. W sensie ja e, z moją czcigodną małżonką wiedzieliśmy, że to są wakacje bardziej dla dzieci i to, co my skorzystamy ponad to, to petarda.
Mhm.
Mi nie chodzi o to, żeby całości, w całości z siebie rezygnować. Totalnie tak mnie nie rozumcie. Chodzi mi o to, żeby nie tworzyć sztucznego napięcia tego, że ja po prostu nie wiadomo jak wypocznę, że będę miał nie wiadomo jakie oczekiwania. Ktoś o tym mówił, już nie pamiętam kto, że, że narzucamy sobie na wakacje tak wiele oczekiwań, tego, że musi być wspaniale, że wszystko się musi udać, że musi być idealnie i później krok po kroku, no do, dopadnie cię gorszy humor, ktoś zrobi jakąś aferę, coś tam i okazuje się, że, że się sypią e, i, i są, wiesz, brudy relacyjne i tak dalej. Więc takie moje pierwsze, mając jakby e, dzieciaki, teraz jedziemy na Chorwację za dwa tygodnie, e, jedziemy busem, zobaczymy, co się w ogóle wydarzy, z czwórką dzieci, e, ale wiem,
Ale planowaliście to jakoś? Zaplanowaliście? Macie jakąś y, rozpiskę, jeżeli chodzi o rzeczy, które bierzemy, od, odfajkujemy po prostu, co wzięliśmy?
tak robiliśmy rok temu, no.
Czy, <clears throat> czy działacie po prostu na spontanie, mamy, bierzemy jedną walizkę i po prostu jedziemy?
Nie, właśnie teraz jest pomysł taki, żeby też kupić każdemu swoją walizkę i żeby każdy dzieciak zapakował się do swojej walizki ze swoimi rzeczami, e, ze swoimi zabawkami, które chce zabrać i żeby miał po prostu swoją walizkę, z którą sobie jedzie, to, tak, to tak technicznie.
Okej.
I moja małżonka bardziej jest dobra w, w takim ogarnianiu, co dokładnie zabrać. Ja to zawsze wrzucam to, co widzę, plus na miejscu się i tak okaże, że czegoś nie ma. Ale planujemy całą trasę przejechać na raz i wiesz, bez, bez większych postojów. Ja tak wolę, że powiedzmy, nie wiem, wyjedziemy sobie godzina dwudziesta, oni jeszcze chwilę sobie zasną, ja się wcześniej chwilę kimnę, cisnę przez nockę i to jest y, takie najsensowniejsze rozwiązanie, które widzę na, na ten moment.
Okej.
Niektórzy wyjeżdżają nad ranem na przykład, nie? Że jakby nad ranem, ale, ale to wtedy przy dłuższej trasie już się późno dojeżdża. Ale to są techniczne rzeczy. Chciałem powiedzieć to już oddając głos Grzegorzowi, że żebyśmy nie narzucali sobie za dużych oczekiwań, no bo życie jest różne po prostu.
Tak.
Jak ty to widzisz?
<clears throat> Ja chcę mieć wakacje znowu sam, sam na sam z żoną.
Stuknij ty się w łeb.
Tak, my też o to walczymy. To do, do tego mam nadzieję dotrzemy, tak.
<laughs> Chcę mieć, chcę mieć wakacje, dobra, chociaż takie weekendy.
Mhm.
No ale to może kiedyś o tym też się może nagra coś. Ale z dziećmi ja myślałem, naprawdę myślałem, że po prostu jak mieliśmy Kubę i jechaliśmy na wakacje, wakacje połączone z rekolekcjami, gdzie głosiłem, to myślałem, że po prostu takie będzie wszystko na tip-top, nie? No i faktycznie spakowaliśmy się, samochód zapakowaliśmy z zabawkami Kuby do piasku, grabki, łopatki, kurczę, no jakieś samochodziki, wszystko, żeby tam się mógł bawić. <clears throat> I w połowie drogi nam się zepsuł samochód. <laughs> Co prawda dojechaliśmy na te wakacje, było super, ale właśnie jestem tego zdania co ty, że ja jak jechałem pierwszy raz na wakacje yy, z dzieckiem,
<laughs> No pięknie. To też miałeś ciekawą perspektywę, przepraszam, że wam wtrącę, ale to były twoje pierwsze wakacje pewnie od lat, e, po wyjściu w ogóle na wolność i tak dalej, nie?
tak.
To też miałeś, e, czy, czy to tak nie było?
Znaczy miałem wcześniej wakacje, ale to były pierwsze wakacje w ogóle z Kubą.
Okej. Z rodzin, rodzinne, tak, tak, tak.
Tak, że jedziemy na chyba ponad tydzień czasu jechaliśmy, nie?
Mhm.
Tydzień czasu. No i jak już dojechaliśmy, no to faktycznie myślałem, że będzie takie wszystko poukładane. Wstajemy rano, no jak jesteście we dwójkę, jest, pamiętam jeszcze sam czas, to wstajesz rano, robisz sobie śniadanko, idziesz na plażę, wszystko masz zaplanowane, nie?
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
A tu nagle mi się w głowie zaczynały otwierać klapki, że faktycznie, kurczę, wszystko musi być pod gościa.
Mhm.
Jakby on musi mieć plac zabaw, on musi mieć piaskowicę, musi mieć łopatki, musi mieć towarzystwo, nie może być sam.
Mhm, mhm.
Chociaż on był wtedy mały, miał półtorej roku, ale jakby on to wszystko musi i w...
Mhm.
jak już spuściłem trochę z tempa, to faktycznie zauważyłem, że dużo łatwiej się w to wszystko wchodzi, nie? Nawet, nawet, tak, nawet nie przeszkadzało to, że mieliśmy tam trzy dni rekolekcji, prowadziliśmy z Renią, to nawet on y, po prostu biegał po tym kościele, y, z ludźmi rozmawiał, y, nawet ludzie mu gdzieś coś pomagali, różne rzeczy, więc to też było fajnie, zaprzyjaźnieni ludzie od y, proboszcza.
Więcej radości. Mhm. Mhm.
Więc jak spuściłem, to po prostu wiem, że y, wszystko da się ogarnąć. Więc teraz wiem, że jak nawet szukaliśmy czegoś, Czy jak nawet mieliśmy jechać razem, <clears throat> to wiem, chociaż jeszcze boję się aż tak, ja się boję takich odległych wyjazdów poza granice państwa, nie? Bo prościej mi jest pojechać gdzieś bliżej, chociaż też nie jest to wygodne.
Mhm. Mhm.
Wolę szukać czegoś jednak bliżej, nie? Chociaż w głowie mi chodzi jeszcze przelot samolotem, nie?
Mhm.
Że to może być też bardzo ciekawa perspektywa właśnie z dziećmi.
Tak, my byliśmy z tą trójką y, samolotem, nocka ten, ale to była wyprawa y, bardzo ucząca też.
Tak.
No.
Ale mus, muszę, ja na przykład muszę sobie w głowie włożyć taki y, temat, że no nie odpocznę po prostu.
Mhm.
Jadę odpocząć.
Może dostaniesz w bonusie kilka momentów, w których odpoczniesz, ale założenia są takie.
Tak, ale jadę odpocząć psychicznie.
Mhm.
Jadę odpocząć psychicznie.
Mhm.
Wyłączyć się z tego wszystkiego. Nagrywania, pracy, planowania i tych wszystkich rzeczy.
Mhm.
Fizycznie nie odpocznę, bo trzeba po prostu zasuwać, ale psychicznie właśnie głównie po to jadę, nie?
Mhm.
Sam zadawałem nawet pytania, jak wracali rodzice z wakacji, zadawałem im pytania, no i co, odpocząłeś? <clears throat> Nawet później się uśmiechałem do tego, bo już wiedziałem, że się nie da odpocząć, a i tak zadawałem to pytanie.
Mhm.
To pytanie przychodzi jak nawyk <laughs> po prostu.
Kumam. Mhm. To kiedy odpocząć, jak nie w wakacje? No właśnie, trzeba zawalczyć chyba o ten czas też.
Jak nie na wakacjach. Weekend. Ja myślę, że trzeba zawalczyć o weekend.
Tak, dwójeczkę, we dwójeczkę.
Chcesz odpocząć, to oddajesz, jeżeli masz taką możliwość, oddajesz do dzieci dwójeczkę, jedziesz z żoną na weekend, to wtedy się ma prawo udać, ale tak, jeżeli chcesz, żeby się wakacje <laughs> naprawdę udały, to musisz sobie spuścić z głowy po prostu różne rzeczy.
Mhm.
Ja tak przynajmniej, tak, oczekiwania, które są, założenia, że jak nawet coś nie wypali, to mieć sytuację awaryjną i nie wkurzać się.
Oczekiwania, nie? Oczekiwania.
Bo ja się wkurzałem na Renię, Renia się wkurzała na mnie i psuliśmy sobie po prostu wakacje. Zamiast po prostu dogadywać się i słuchać jedno drugiego, jakie ma propozycje, nie?
Kumam.
To my próbowaliśmy wygadywać, zamiast po prostu słuchać.
Rozumiem. Ja mam takie...
I cieszyć się sobą, nie?
Okej. Ja mam takie trzy e, punkty wymarzonego czasu wakacji, w sensie to są trzy formy spędzania wakacji, które jak, jak mi się w przyszłości, tak sobie myślę na dzień dzisiejszy, y, dwa punkty są spełnione, trzeciego mi jeszcze brakuje, już mówię o co chodzi, e, które sprawiają, że, że cały ten okres wakacyjny, e, mam wrażenie, może mieć e, dobry wymiar e, z perspektywy mojej rodziny. I teraz tak, jeszcze to, o co chcę zawalczyć w przyszłości, to o to, żeby to były ze trzy tygodnie. W takim sensie są takie badania, które mówią o tym, że pierwszy tydzień dopiero w ogóle wychodzisz, drugi zaczynasz odpoczywać, tak, a trzeci dopiero wchodzisz, powoli już zaczynasz się przygotowywać, że trzeba wrócić do roboty.
Tak, to jest urlopować. Tak.
I na, mi się tak nie udało jeszcze zrobić pełnych trzech tygodni. Ja też, nie wiem, jestem na wakacjach, ja lubię napisać tekst, lubię być, coś stworzyć, wiesz o co chodzi, to jakby mi służy, nie? Też od, odpoczynkowi i tak dalej, ale to nic na siłę, nie może być wymuszone. Ale wracam do tych trzech rzeczy, słuchajcie, w tym roku udało mi się zrealizować dwie, czyli pierwsza, pojechaliśmy na rekolekcje, które są związane z duchowością, to była strefa chwały i to były, to był, to były wakacje, akurat jechaliśmy na chatę i wracaliśmy tam, ale to był czas rodzinny przez pięć czy sześć dni, w którym można było się ubogacić duchowo.
Mhm.
I myślę, że to jest mega istotne. Pozdrawiam wszystkich wierzących, którzy nas oglądają, ale do, dotarło do mnie po tej strefie chwały, że wypoczynek związany też ze wspólnotą jest mega istotny. I to jest pierwsza część, którą chciałbym co roku w jakiś sposób zrealizować. No?
Czyli jedziesz na wakacje, nie zapomnij, jeżeli jesteś wierzący, nie zapomnij o Panu Bogu, nie?
Jak najbardziej. Druga perspektywa, bardzo chcę pojechać w miejsce, gdzie właśnie już można, yy, wiesz, odpocząć. Nie chodzi mi o to, żeby od Pana Boga odpoczywać, bo każdy w indywidualnej formie będzie za to ogarniał, ale już jest czas typowo właśnie pod dzieciaki, jest czas pod place zabaw, pod parki wodne, pod hotele, pod coś tam.
Mhm.
Powiedzmy drugi tydzień, tak, tak mi się to wyobraża. I być może w przyszłym roku zobaczymy, jak za rok będziemy nagrywać, może uda się te trzy rzeczy połączyć.
Połączyć.
Zobaczymy. I trzeci czas, który mi się marzy, czyli pierwszy bardziej duchowościowo, drugi bardziej rodzinnie, chociaż pierwszy nie wyklucza rodziny, i trzeci z samą małżonką, nie? Chociaż, kurczę, te kilka dni, żeby ogarnąć.
O. To jest dobre.
I wtedy jakby czuję, że to, no, to też, też brzmi idealnie. Na początku mówiliśmy sobie, żeby nie idealizować tej rzeczywistości, ale można o jakiś, jakiś format zawalczyć. I to podejrzewam, że u mnie będzie wydarzało się tak, że to będzie w różnych momentach wakacji. Tak się teraz też dzieje i spoko.
Mhm.
E, Natomiast żeby te trzy rzeczy były spełnione, to, to będzie miodzio.
Na przestrzeni trzech tygodni, kurna, to jest dwadzieścia jeden dni. Wyobraźcie sobie dwadzieścia jeden dni odpoczynku bez roboty?
No.
Hehe, jaka perspektywa.
No, ta, ta, tak walczą u nas ludzie. Są.
To,
Pozdrawiam serdecznie mojego brata, który poszedł teraz na trzy tygodnie urlopu, który się odciął i który, który próbuje ogarniać.
to trzeba, o to trzeba naprawdę powalczyć, nie? Ale z drugiej strony, i ja też sobie patrzę, e, przez siebie teraz, jak tak myślę o tym morzu, morze, morze.
Trzeba powalczyć.
Każdy usłyszy wakacje i chce jechać nad morze, opalać się i tak dalej.
Mhm, mhm.
A ostatnimi czasy obserwuję, jak jeździmy gdziekolwiek, bo walczymy o to, żeby gdzieś wyjeżdżać, chociażby na parę godzin, chociażby na weekend.
Mhm.
Doświadczam, że dookoła nas, tam gdzie mieszkamy, na przestrzeni, na przestrzeni kurna nawet stu kilometrów, czy tam do dwustu kilometrów są takie miejsca, takie atrakcje dla dzieci, że po prostu nie muszę jechać nad morze i wydawać kupę pieniędzy.
Nowy Sącz. Mnóstwo. Mhm. Tak. Tak.
Tylko po prostu nawet jest taki ośrodek pod Krakowem.
Mhm.
Ja go ostatnio wyczaiłem, chcę tam pojechać. Eee, I on jest stricte pod rodzinę. Nie?
Mhm, mhm.
Tam masz zabawy dla rodziny, atrakcje dla rodziny, zabawy, animacje dla dzieci i w ogóle takie rzeczy, nie?
Tak, mnóstwo. O, jeszcze jedną rzecz, jak mówisz o animacjach, byliśmy nad morzem, my też lubimy morze, ale w tym roku już czujemy, że to za dużo na przykład na, nad polskie morze, ale byliśmy w Jastarni też, gdzie, w miejscu, gdzie z jednej strony zatoka, z drugiej strony morze, ale nie o to mi chodzi.
Mhm.
Chodzi mi o to, że było właśnie ten czas dla dzieciaków, Były właśnie różne zajęcia, różne zajęcia w trakcie dnia, były punkty, w których te dzieciaki mogły się spotkać z całego ośrodka i robili wspólnie razem rzeczy. No to jakby już wiem, że też tam, gdzie ten wypoczynek, to trzeba szukać takich rzeczy, bo to sprawia, że tak, no dzieciaki poznają innych ludzi, później można z tym kojarzyć, tworzy się jakaś historia, a my też mamy chociaż chwilę tego czasu, w którym można pogadać i być razem, nie?
Tak.
I teraz tak, nie chodzi mi o to, że w każdej zabawie wezmą udział i teraz ma być ciśnienie, bo są animacje dzieci na animacje człowieku i, i zjazd tam. Nie o to mi chodzi, ale że jest taka możliwość i no i wtedy my też możemy jako dorośli małżonkowie skorzystać.
Czyli zaplanować, nie spinać i po prostu...
No chyba nie spinać, wrzucić na luz.
Chyba najważniejsze jest to, że jesteście, jesteście razem, nie? Ja patrzę pod takim względem, <clears throat> chociaż ciężko jest nie spinać, ale próbować, po prostu próbować.
Ciężko, nie, nie, znowu. My nigdy nie mówimy z perspektywy tego, że nam idealnie wychodzi. Nie odbierajcie nas tak.
Nie, nam nie wychodzi. Nie wychodzi idealnie.
Nie wychodzi wielokrotnie, ale chcemy, dlatego gadamy. Po to jest ta seria.
Powiem wam, że teraz planowaliśmy pojechać na wakacje i tak zacząłem planować, tak zacząłem planować, że w końcu nam nic nie wy- wyszło z tego, nie?
<laughs>
Po prostu. I teraz będziemy mieć e, chwilę wyjazdu.
Przyjdzie przyszły rok, chwila wyjazdu też jest ważna.
Tak, będziemy mieć chwilę wyjazdu, ale z drugiej strony też e, trzeba popatrzeć na to, że praca, inne, inne obowiązki. Ale wracając, jest możliwe e, odpocząć z dziećmi, tylko musisz się chyba za nimi zacząć bawić.
No tak, tak, wchodź w ich świat.
Po prostu.
Mniej, więcej będzie kosztować cię ucieczka od dziecka, żeby je gdzieś sprzedać i coś tam, niż wejść w jego świat, bycie z nim na danym etapie, jakim potrzebuje, jak zluźnisz z bani, że, że, że nie masz innych rzeczy, obowiązków, to po prostu tam się angażuj, też odpoczniesz, bo patrz, jaka, co odpręża najbardziej.
Przygotuj się na to. Tak. Tak.
Tak zacząłem, nie wiem, jak gram w kosza, myślę o gierce w kosza, w squasha, na którym ostatnio łydeczka mi poszła, myślę o, o tym, co się dzieje na boisku. Tak samo jak wchodzisz w świat i zabawę z dzieckiem, angażujesz się tam, odpoczywasz od roboty, od innych rzeczy i to jest mega potrzebne, żeby, żeby się odciąć jak dziecko, w świat dziecka się zaangażować. Tego wam na wakacjach życzę.
Życzymy spróbować odłożyć telefon.
O, też jak najbardziej. No, no na pewno.
No, telefon nam zabija. Dobra, kończymy.
O tym jeszcze kiedyś.
Kończymy. O tym może jeszcze kiedyś, chociaż wiele już o tym mówiliśmy, ale może kiedyś, nie? Więc wakacje z dziećmi in plus.
Cześć, zerknę na telefon, czy nikt nie dzwoni. <laughs> Trzymajcie się.
<laughs> Dobrze, że nic nie zadzwoniło. Pa, pa!
Pa.